Dzień doberek, znajdujemy się na miejscu. To jest nasz plan na dziś. Z bratem będziemy uprawiać spinning. Jak widzicie, jest to rzeka Odra i ujście małej rzeki, nie powiem może jakiej, żeby tutaj od razu nie sprowokować ludzi, jak będą brania. Świt, mgła jeszcze unosi się na rzece. Będziemy próbować łowić okonie i szczupaki. Zobaczymy, co z tego będzie. A tak na dobrą sprawę, a tak na dobrą sprawę jest to miejsce, gdzie wraz z bratem poznawaliśmy. Muszę wyłączyć ten yy, yy, ostrość. Zaraz chwilę się łączy z powrotem i dokończę, co chciałem przekazać. No, to jestem. Już nie powinno tutaj silnikiem ruszać focusa. To jest miejsce, gdzie poznawaliśmy z bratem tajniki wędkarstwa yy, na rzece Odrze. Yy, tyle, co tu <laughs> ryb nam uciekło. Yy, nie, nie jak gdyby się... No nie potrafiliśmy jeszcze wtedy za mocno łowić, ale, ale wiedzieliśmy, że yy, no po prostu poznawaliśmy, gdzie ryba stoi, jak się ustawia, kiedy, o jakiej porze. Yy, sandaczy tyle, co tu kiedyś było, to była masakra. W tej chwili uświadczyć sandacza to jest, graniczy z cudem. No ale zmieniło się też dużo. Jak widzicie, jest wyspa, kiedyś tej wyspy nie było. Jest uregulowany brzeg tej rzeczki, która tu wpada. Wszystko jest pozmieniane, niemniej jednak to miejsce czasami potrafi obfitować w piękne ryby. Dlatego za chwilę czekam jeszcze na brata i zaczynamy wędkarstwo spinningowe.
Ładny.
Patrzcie na to, brat sobie tam na wysepce jest. Widać go, pewnie go widać. A ja mam takiego okonka ślicznie wybarwiony w drugim rzucie, czyli nie będzie <laughs> zabobonu, tak? Czy jak to? <laughs> Przesądu. No ale to mi się podoba, kurde. Jest ładnie. Aj, dostał tu strzała, już go puszczamy szybciutko. Ja może kamerę gdzieś położę. <clears throat> Z dwadzieścia dwa na pewno.
Jaki kolor gumki?
Taki jak zwykle. No perłowy, ale ja z czerwonym haczykiem, no to wydaje się różowy. Nie dorzuciłem.
Tam uwa- znaczy ten.
Się nagadał. Na co mam uważać?
No ale to tam dalej, nie? W kamieniach rzucisz, bo tam to faktycznie wiesz za każdym razem.
No ale ja tam w tych kamieniach to właśnie złapałem tego okonia. Brat tu mówi, że czwartego wyciągnął, dlatego podążam do niego na główeczkę. Ale ta główka to się fest zmieniła. Przecież tu zawsze kamienie były, co? A tu jakieś takie same trawsko i błoto. No, także zaraz zobaczymy. Tu, tu, tu powinieneś złowić rybę tu przy kamerze, bo inaczej to co to za polityka? Jak tu krzyczysz mi, że masz cztery z rzędu. Ty faktycznie jakąś pałą łowisz. Ja stąd widzę, że ta szczytówka gruba. Dobra, schodzimy do niego. Nie chcę złowić ryby przy nas.
Jest.
No i udało nam się.
Ej, spadł.
No nie rób wiochy, no. Ja tu robię taki piękny najazd, kurde, normalnie pojawiasz się w kadrze. Łowisz, za... <laughs> zacinasz rybę.
No i spadł, kurwa.
I to jest plecionka, panie, to jest plecionka. Dobra, nie będziemy go tu peszyć. Ustawimy dziś może kamerę tą taką, która nie utonie i łowimy. Dobra, w następnym rzucie znowu mówi, że ma rybę i mówi, że to chyba szczupak, ale na tą chwilę, chociaż, chociaż bije, bije, o, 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 jest. Dobra, spokojnie ty. Wyluzuj, weź go, wymęcz go najpierw, a nie. Niech on sobie tam pod wodą wyhasa się. Ty go nie musisz tu mieć za minutę.
No se hasa, ale co z tego, że się...
Tyle co wszedłem i popatrzcie, no super, jakby było, jakby się udało wyciągnąć. Ja akurat nagrywam. Niech sobie hasa, niech chodzi. On jest na boczny trok, założyłeś tą stalkę?
Nie.
A, no to marne szanse, ale to wymęcz go lepiej, niż go masz.
No to właśnie dlatego...
Lepiej go pierw wymęcz. Skoro on do tej pory nie poszedł, to go trzeba wymęczyć. Niech on sobie się położy po prostu. Chodzi ładnie. <laughs> Bardzo ładnie chodzi. O, już się pokazuje. O, ładny szczupaczek, ładny.
Kurwa mać.
Nie przeklinaj, mówiłem ci, że jest nagranie bez przeklinania. Jeździłeś tu tyle razy. On nie jest duży, ty. To jest taki wymiarowy.
Nie jest duży, ale jest na bez stalki.
Nieważne.
I to jest ten ból.
On jest, Irek, zapięty za skórkę, także on wyjdzie. Zobacz.
Nie chcę go tutaj spłoszyć, bo jak on zobaczy na mnie ciebie, chociaż lepiej, żeby on mnie zobaczył, to do ciebie pójdzie.
Dobra, niech on nic nie widzi.
Tu łowca, fachowiec, a tu, a tu ryba. Where is the fish? <laughs> Poszedł pod brzeg. Ale powiem ci, kurczę, przecież to jest... Tylko że tak, no. Boisz się, że go łupniesz.
No dokładnie.
Znaczy, że odetnie, no. <laughs> Waleczna bestia. Ja pierdolę to. Dobry jest. Ale takie jego prawo. Najwięcej frajdy wtedy sprawia,
Tak, jak się ba... jak jest...
jak jest waleczny.
A nie jak...
Irek, ta gumka jest na zewnątrz. O, patrzcie. Gumeczka jest na zewnątrz. Żółta, żółto-złota. No i taki pięćdziesiąt pięć, myślę. No może pięćdziesiąt osiem. Tak, łowca z rana się rozgrzał elegancko. Patrzcie, jak ładnie wpięty za skóreczkę. A to jest ten, coś go wydłubał, co tam się rzucił, kurde. Zapozuj tu ładnie z nim. O, bardzo ładny szczupaczek. Także dzionek już jest udany, a co dopiero zaczynamy tak naprawdę. piętnaście minut, elegancko. Brat mówi, że ma okonia znowu. A ja tu się zająłem oprawą, oprawą twórczą. Okoń jest bardzo duży, wielkości gum, tego, gumeczki. A brat tu zgodnie też z przesądem wypuszcza z drugiej strony, bo y, są takie przesądy, że okonie gdzieś tam odciągają inne, co uważam za bzdurę. Dobra. Patrzcie, jak jest przemiło.
Co robimy?
Moi drodzy, sekundę po tym jak ja upiąłem rybkę, znaczy spokojnie, ty chłopie, masz to wymęczyć, ty znowu zaczynasz.
Ale ja tego nie wyciągnę za...
Ja spiąłem tutaj szczupaka, znaczy uciął mi na boczny trok i brat za chwilę trafił rybkę. Bezstresowo. No ładnie duża ryba, widać, że ciężka, kurde, ryba jest. No ja tutaj widzę żyłkę, także bardzo fajnie.
Kurde, nie ten węd.
Ty, jego trzeba wymęczyć, jak każdą rybę.
Dobra, no spróbujemy, no.
Spokojnie i bez nerwów. Ja zacząłem wiązać z powrotem gumkę, a brat strzelił i... Brat ma fluorokarbon, to nie masz nic.
Nie mam właśnie. Zmieniłem wędkę, kurde.
Aj,
Mam, kurde, zero
to spokojnie.
czternaście, nie, szesnaście.
Może się wpiął dobrze, no zostaw. A to rozmiar żyłki to jest pół biedy. Ładna ryba. I może wyjdzie moja gumka, ty.
Może wyjdzie, może nie.
<laughs> Byłyby jaja, co? Jakby z gumką wyszedł.
O, były, były.
Luzu mu nie zostawiaj. Niech se chodzi. Wiesz co mi, wiesz, że mi to wygląda nie na szczupaka w ogóle? Bardziej bym tu stawiał na sumkę jakiegoś takiego.
Nie wiem, Grzesiek, na co.
No to tak szczupak, kurde, no chyba, że jest duży i ma na razie nas gdzieś.
I tak może być.
Bo na, mój się tak zachował. Po prostu strzał.
Szczupak, ale dużo większy niż tamten, bo już go widziałem.
Szczupak. Bardzo ładnie.
Tak mi się przynajmniej...
Ob, oby z gumką wyszedł. Ładny! Ale ładny Irek.
Dobra, ładny, nieładny.
Ja pierdzielę, dobra. Moi drodzy, ja was ustawiam gdzieś i spróbujemy go z podbierakiem tutaj.
Nic nie, do podbieraka to jest daleko.
Spokojnie.
Bo on...
Nie wiem, jak to was ustawić, bo tutaj jest nie do ustawienia. Widać brata, widać. Ja idę z podbierakiem. Wiesz, że ja mam wodę, nie? Nie to tam kupić. Wejść czy nie?
Nie wchodź.
Bliżej go to? Musi się wymęczyć panie tamto. Żebym tu nie zaczął skakać.
Włóż Grzesiek podbierak i nie kombinuj.
Tak, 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 tak.
Ja go, jak ten, to ja go...
Ja wiem. Ja wiem, o co chodzi. Spokojnie. Czy nie będę go bił podbierak.
Jedno, co jest pocieszające, że nie przegryzie, chyba że wypluje.
No. Żeby... Mhm. No, prawie.
Prawie, kurwa, robi różnicę.
Teraz go prowadź, prowadź go, prowadź go, prowadź go, prowadź go, prowadź go.
Jest!
Pięknie bydle. Dawaj go tu do kamerki od razu. Jeszcze trącnięty, ty. Daję, daję go tutaj bratu do pokazania. Bo to jego zdobycz.
Faktycznie jeszcze ten nie.
Jego zdobycz. Patrzcie, jaki ładny bysior. Rzeczny, popatrz. Tu uderzony z tyłu kiedyś był.
No.
Patrzcie, jaki bykol. Pokaż go ładnie, żeby go było widać.
Popatrz.
Nie duś go. Piękny szczupak, już rzeczny z tyłu przy ogonie. Patrz, on teraz dopiero zacznie skaczeć, te, szaleć. Nie zorientował się, co się dzieje. Dobra, my tu robimy ładne zdjęćko. Jeszcze podnieś go do góry, jakoś tutaj ładnie zaprezentuj na film.
Jak mi znowu nie wyskoczy.
Jak nie wyskoczy, piękny szczupak. Mówiłem, yy, brat chciał do domu jechać. Ja mówię, wracamy na tą główkę jeszcze na chwilę. No i się opłaciło. Robimy zdjęcie, bo już chyba większego dzisiaj nie wyjmiemy. Chociaż ja przed chwilą miałem, a nie widzę mojej gumki, ale zaraz sprawdzimy to jeszcze. Brat tu znowu puknął okonka. Pięknie. O, ładny, dwadzieścia dwa na pewno.
No gdzieś.
No i widzicie, kurde, znowu z tego samego miejsca.
Szczupak wyciągnięty, weszły okonie.
Szczup, szczupak, szczupak dosłownie pięć minut temu wyjęty i wszedł okoń. Szkoda, że mi odgryzł, bo byłby trzeci. No ale jeszcze nie tracimy nadziei, jeszcze mamy chwilę. Bo sobie ustaliliśmy, że do wpół do dziesiątej, tak?
No.
Łowimy. Brat tu holuje okonia następnego z drugiej strony główki. Zaraz go zobaczymy. Potwora. Standardowy. dwadzieścia jeden dwa. Pokaż go tu ładnie. Tak, kolorki mają piękne. A to on ci palucha uwalił ten szczupak chyba kolor masz.
Troszeczkę. <laughs>
Brat ma następną rybę. Mówi, że okoń. Oglądamy, co to jest. O, idzie ładnie, kurde, jak na okonia.
Nie no, okoń.
No, no to mówię, jak na okonia to idzie ładnie. No, zobaczymy, jaki jest. O, taki pięk, pięknie wybarwiony jest.
Normalny.
O.
No to tak. <laughs>
Pięknie wybarwiony okoń. Tak, bardzo ładny.
No.
Także brat dzisiaj rozgromił mnie. Ale to dobrze, no kurde. Jeździł tu, ile już byłeś? Trzy razy? Trzeci raz, aż w końcu połowił.
Nie, ja łowiłem cały czas.
Grze, Grzesiek mu szczęście przyniósł, ale łowiłeś o konie, a szczupaki ci uciekały, no.
Szczupaki mi uciekały, no.
Brak instruktażu podczas holu, taka prawda. <laughs>
No niech ci będzie.
Także dzionek fajny. Ile my jesteśmy? Dwie i pół godziny. Ale branie miałem. Odgryziony została gumka. Jeszcze chwilę mamy, to może akurat. Chociaż tutaj brat pogramia wszystko, więc... Dawaj tu.
Co ty będziesz robił?
Będziemy gadać.
Ja nic nie gadam.
Dawaj. Moi drodzy, żegnamy się z wami. Tu pogromca jest największy dzisiaj. Elegancko połowił szczupaków, okoni, a mi się trafił jeden <laughs> w drugim rzucie, także klątwa drugiego rzutu. <laughs> Na razie, chodź, trzymajcie się, siema.
Na razie.